No moi drodzy, jakbym się w czasie przeniósł. Battlefield Bad Company dwa Valparaiso, szturm. Najlepsza mapa szturmowa w historii Battlefielda, moim zdaniem. I najlepiej zoptymalizowany pod kątem szturmu Battlefield w historii. No i taki ładny początek. <laughs> Witam was bardzo serdecznie. To będzie taka podróż sentymentalna, sentymentalna, ponieważ to jest pierwszy Battlefield, w którego grałem w historii w ogóle Battlefieldów. Nie wiem, czy to trafimy, czy nie trafimy, ale strzelić strzelimy. Pamiętam to jak dziś. Grałem tylko w Killzona na, B, na P S trzy, ponieważ grałem wtedy z klanem Starsi Panowie, znaczy dalej z nimi grałem, ale wtedy graliśmy mocno klanowo. Na tyle mocno, że byliśmy w Killzone chyba w pierwszej dziesiątce nawet. O, dosyć mały opad jest tego pocisku. Może nas ten snajper nie wyjmie, jak będziemy się starać ten czołg wyjąć. Ym, i, I tylko Killzone dwa, tak jak mówiłem. Tylko Killzone dwa, myśmy zresztą byli w pierwszej y, dziesiątce na świecie. Chyba najwyżej na szóstym czy na ósmym miejscu, jeżeli chodzi o klany w Killzone dwójce. Tak się mogę wam pochwalić. Naprawdę, naprawdę dużo i, i, i fajnie graliśmy w tą grę. I pewnego dnia mój dobry przyjaciel e, polecił mi właśnie: ty słuchaj, jest taka nowa gra, taki nowy F P S. Nie wiem, czy słyszałeś, Battlefield Bad Company dwa e, wyszedł właśnie na P S trzy. Weź sobie, kup i zobacz. Ja, długo nie czekając, grę zakupiłem i zakochałem się od pierwszego wejrzenia. Ta gra to było coś całkowicie innego, to było całkowicie inne podejście w tamtym czasie do, do szturmu, a poziom destrukcji, znaczy do szturmu, do F P S-ów, sorry, a poziom destrukcji był na niespotykanym wcześniej poziomie, nigdzie nie było wanien w innych Battlefieldach na przykład, a w tym były, yy, przepraszam, w innych F P S-ach, a w tym były. Także gra siadła niesamowicie i nie tylko mi, siadła yy, po raz kolejny także moim znajomym. Ciekawe, czy ta rakieta... Nie, <laughs> ta rakieta nie przeleci górą. Ym... No i tak, i od tamtego czasu właśnie moja przygoda z Battlefieldem trwa. Tak jak dobrze wiecie. Jak ta gra wygląda po latach? Yy, no wygląda cudownie. Tak jak widzicie, ta odświeżona wersja yy, naprawdę w najdrobniejszych detalach przypomina tą, w którą grałem te dziesięć lat temu. Nawet nie pamiętam, ile to było. Tak mi się wydaje, że, że, że ponad może nawet dziesięć lat temu. E, oczywiście sama, e, sama gra i sama technologia poszła, e, poszła mocno do przodu, jeżeli chodzi o to, w jaki sposób jest ona napisana i, i w jaki sposób działa. No, znowu mamy śmigłowiec, niestety nie mamy rakiet, a ten śmigłowiec jest tutaj bardzo niebezpieczny, ponieważ nam będzie zrzucał gości na plecy.
A wracając do gry, technologia poszła do przodu, graficznie no nie ma co mówić. Tamta gra wygląda mega kwadratowo na pewno, jeżeli byśmy sobie ją porównali jeden do jeden, ta stara wersja w porównaniu do tej. Ale feeling jest ten sam, a to jest najważniejsze w grach, czyli to, to odczucie, to, ta, to, to uczucie, ten game, gunplay, to co yy, prawda, decyduje o tym, czy tutaj jesteś kolego, to co decyduje o tym, czy, czy, czy gra jest fajna, czy jest grywalna, czy chcemy w nią grać, czy nie. Tu nie ma penetracji pocisków, tak mi się właśnie wydawało. No i pierwsza śmierć. Pierwsza śmierć w starym, nowym Battlefieldzie. A więc to, co widzieliśmy przed chwilką chociażby, czyli brak penetracji pocisków pomimo tak wysokiego poziomu destrukcji, to jest coś dosyć niespotykanego. Yy, gdzie ten śmigłowiec? Mógłby ktoś go oznaczyć. W sensie tą strzałką trafić, to byłoby go łatwiej zdjąć. Bo ta, te rakiety, pomimo to, że szybko latają, to ten gościu dosyć nieprzewidywalnie nim steruje. Hmm. Mamy dosyć ciężką pozycję. Czy to jest gościu? Nie, to jest jakiś liść. Poczekajmy, aż nam się troszkę zregeneruje życie i zaraz będziemy się strzelać dalej. On chyba dostał jakąś rakietę, bo się pali. No, tego drugiego tak nie ustrzelimy łatwo. A wracając do podróży sentymentalnej. Yy, zastanawiałem się z tych widzów, których mam, z tych z was, którzy oglądają tą grę, jak dużo miało okazję grać w oryginalnego yy, Bad Company, w oryginalne Bad Company dwa. Na szczęście właśnie tutaj nie ma teraz penetracji, więc sobie za to mogę czekać. Widzę tego gościa. I go dojedziemy. O, tam chyba jeszcze jeden się skradał. Tak, tak, tak. Jeszcze jeden się skradał. No i go mamy. Musimy plecy czyścić. A więc, jak dużo z was miało okazję pograć w oryginalnego yy, Bad Company dwa? A dla ilu z was... Ciekawe, czy go trafimy. <laughs> Pewne rzeczy się nie starzeją. A dla jak dużej części z was ta gra to jest nowość i tak jak ją oceniacie? Czy ta mechanika, która, która, która w tej chwili będzie zaprezentowana, myślałem, że poprzez strzał z tej wyrzutni stacjonarnej, jednak szybko nas wyjął gościu. Czy, czy, czy to, co oglądacie tutaj, wydaje wam się archaiczne, bo jednak, albo jeżeli mieliście okazję zagrać już w tą portalową wersję, czy, czy ta mechanika nie wydaje wam się trochę archaiczna, no bo jednak ja nawet czuję, że jest to No jest to zdecydowanie inna klasa i inna jakość w stosunku do tego, do czego przyzwyczaiły nas te nowe gry i jak sobie pogramy w tą grę, a potem właśnie w Battlefielda tego nowego, czyli dwa tysiące czterdzieści osiem, no chociażby zacinanie się na takich małych, małych tych roślinkach, to, to można odczuć pewien dyskomfort. Można też odczuć dyskomfort od takiej śmierci, no ale cóż zrobić. Brońmy mocno i brońmy twardo, ponieważ chyba kolejny cel nam przejęli, kolejną bazę nam przejęli. Tak jest, niestety. Może tu ich się uda zatrzymać. Z tego co pamiętam, to ten sektor był najtrudniejszy do zdobycia, bo ciężko było podjechać pojazdom, ponieważ tu będzie tylko taki wąski przesmyk i przez ten, przy tym przesmyku łatwo jest je wyjmować, łatwo jest zaminować ten przesmyk, łatwo jest ostrzeliwać właśnie, widzicie? Oni muszą się przejechać tędy, oczywiście można próbować przejechać tędy górą, no ale tak czy siak jest się dość wystawionym, tak jak ja na tego snajpera. A więc zobaczymy, czy pójdzie nam trochę lepiej teraz. Przede wszystkim trzeba niszczyć na tej mapie śmigłowce i, i te śmigłowce i pojazdy. Nie wiem, jak to się stało, że moja rakieta nie doleciała do tego gościa. Ale się gościu ładnie skrył w krzaczku. No więc my tak będziemy na pierwszej linii sobie latać z tą, z tą rakietnicą, podziwiać te piękne widoki. Ciekawe, czy ktoś mnie podniesie. Tutaj podnosił tylko... Yy, jak się ta klasa nazywała? Zaraz zobaczymy. Ta klasa się nazywała Medyk. Hmm. Ciekawie. Yy, I w tym, yy, w tej, w tej grze Medyk, popatrzcie, miał R K M-y. Widzicie, on ma R K M-y, a nie, a nie karabiny szturmowe. I dopiero od Battlefielda trójki szturmowiec dostał, dostał, dostał karabiny szturmowe i apteczkę, bo przedtem szturmowiec miał naboje, więc zamienili to w Battlefieldzie trzecim. To było bardzo kontrowersyjne i właśnie od Battlefielda trzeciego jakby przyjęło się, że, że szturmowiec to jest klasa praktycznie uber, uber, uber wszystko, ponieważ miałeś i najlepsze karabiny w grze, albo teoretycznie najlepsze karabiny w grze i to flankowanie po, poza, poza tym, poza mapą, to klasyczne dla, dla Battlefielda dwójki. Yy, dla Bad Company dwójki.
Mamy rannego! Granat leci!
Hmm.
Słabą pozycję mamy dosyć. Ale będziemy się starać tu trzymać tak długo, jak się da. Shit. Nie będę się wycofywał, bo jeżeli się wycofam do przejęcia, no myślałem, że to wyczyszczą. Jeżeli się wycofam do, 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 do odbicia celu, to bałem się, że wtedy nas przycisną. I przesunął linię. A tutaj taki spryciarz. Dwóch już tam siedzi. Chyba stracimy ten cel. Chyba stracimy ten cel. A stracone. Zostało nam B. <laughs> O! I od razu nam je podłożyli. Idą jak po prostu burza. I pomimo tego, że dostajemy w tyłek, to nie zmienia to faktu, że gra się naprawdę przyjemnie. Pomimo, tak jak mówię, tej kwadratowości troszkę tego, tego, tego właśnie, tej mechaniki i tego, tego takiego dziwnego odczucia, troszkę jakby uproszczonego wszystkiego. Mam wrażenie też, że hitmarkery pojawiają się <laughs> dosyć randomowo. Nie mam takiej pamięci, aby to się działo w, w Battlefield Bad Company dwa oryginalnym, choć na pewno ten netcode, chociażby ze względu na technologię, pewnie nie był tak dobry jak, jak w tych nowszych grach, choć cholera wie. Wiecie, jak to jest, czasami lepsze jest wrogiem dobrego i czasami prostsze rozwiązania czy starsze technologie niekoniecznie muszą dawać gorsze rezultaty. Troszkę udało nam się ich na razie przytrzymać przy tym drugim celu. Na szczęście nasi rozbroili. Tu postaramy się tą górkę wyczyścić i potem, potem właśnie ostrzelać ten pojazd z boku tutaj. To jest mój cel. Dostał. Myślę, że dostał trzy rakiety pod rząd, także powinien być mocno uszkodzony. Nawet jak mamy, mielibyśmy zginąć, to postaramy się zniszczyć ten pojazd, bo to jest najważniejsze dla nas w tym momencie. Chyba jest tam czysto. Nie, nie jest tam czysto. Dwa granaty. I lecimy rozbrajać. No kurczę. Nie wiem, czy ten dym nam pomoże, czy nam przeszkodzi. Ja rozbrajam, ty ubezpieczaj. Dzięki. <laughs> Stary, dobry szturm. Jest jeszcze jedna rzecz, która wyróżniała Battlefield Bad Company dwa, jeżeli chodzi o szturm od późniejszych tytułów. Otóż cele można było... Ciekawe, czy tak jest tutaj, tego nie wiem. I kolejna baza, już finalna z tego co pamiętam. Cele można było nie tylko niszczyć, ale, przepraszam, wysadzać, ale można było je też fizycznie zniszczyć. Czyli jeżeli zdarzyło się tak, że cel był w budynku, można było zawalić budynek na przykład na, na ten cel i cel został tak samo zniszczony. To na przykład w, w Arica Harbor było dosyć nagminne. Pierwszy cel, z tego co pamiętam, na tej mapie był właśnie w budynku i ciężko było go podłożyć, ale po prostu ostrzeliwało się cel czołgami, zawalał się budynek i niszczył cel.
Ja w ogóle na tym, na tym Arica Harbor właśnie w ten sposób, czyli za pomocą tego, za pomocą tego zawalenia budynku starałem się zrobić mój pierwszy, pierwszy i jak do tej pory jedyny, um, jedyne trofi platynowe. W ogóle w, na konsolach, przynajmniej na, na PlayStation, jest coś takiego jak system trofi. To są takie nagrody, takie puchary za gry, które się dostaje. Jeżeli ktoś o tym wie, to wiadomo, oczywiste oczywistości, ale może nie, nie, nie wszyscy mają, mają um, o tym pojęcie. I każda gra ma takie z Sony pewnie umawiane jakieś tam achievementy, które się robi w grach, a y, po prostu na poziomie konsoli, czy na poziomie konta konsoli te achievementy są przyznawane. No i tam puchary są chyba od brązowego do platynowego. I platyna to jest za zrobienie wszystkich osiągnięć, plus one są dosyć, dosyć, dosyć naprawdę trudne. I właśnie pamiętam, że ostatnim osiągnięciem, które, które mi zostało do zrobienia w Battlefieldzie Bad Company dwa, to było osiągnięcie, które się nazywało chyba Demolition Man czy coś takiego i tam trzeba było zabić dziesięć osób poprzez właśnie gruzy, które spadają, czy, czy budynki zawalające się. Ponieważ ta, ta destrukcja, tak jak mówię, w tej grze była dosyć, dosyć mocna i robiło się to na wiele sposobów, a właśnie najlepszym sposobem było to na szturmie, gdzie osoby, które miały bronić celu, właśnie siedziały w budynku, który był, który był właśnie, w którym ten cel był i jeżeli zawaliło się ten budynek, to można było w łatwy sposób te, te kile zdobyć. Jak to się robiło? Robiło się to przede wszystkim właśnie nie rakietami, tylko robiło się tym nalotem takim. Jeżeli chodzi o, o tą grę, to mamy taki nalot, który yy, może być yy, przywołany przez snajpera. No i taki nalot się puszcza na budynek, kilka tych nalotów odpowiednio puszczonych i, i ten budynek się zawalał, więc trzeba było też wyczuć moment, bo mógł ktoś nam, że tak powiem, te kile zgarnąć poprzez to, że puścił ten ostatni, że tak powiem, nalot. Mi się to udało zrobić, ale dosłownie zajęło mi to dziesiątki godzin, dziesiątki godzin. To była jedyna platyna, którą zrobiłem we wszystkich grach na wszystkie konsole PlayStation. Nigdy więcej nie zrobiłem platyny. Kurczę, oni już są tam, ale my postaramy się tutaj tego Bradley'ka troszkę ostrzegać, e, ostrzegać, ostrzelać. Mam nadzieję, że go nie ostrzeżemy za bardzo. Wycofał się i przewrócił. <laughs> Chyba go, chyba, chyba się zniszczy ten, ten Bradley. Oj, nie wiem, co się stało, zniknął na chwilę mi celownik, tak jak widzieliście. A karabin strzelał w dowolnym kierunku, więc widać, nawet bugi się udało przenieść albo <laughs> wykreować w nowej wersji Bad Company dwa.
Ciekawe, ciekawe. No zagrałem to, to jest moja druga czy trzecia partia dopiero. Udało się to, udało się to um, rozbroić, więc, więc jeszcze chwilkę pogramy. Ale ciekawy jestem, jak to będzie dalej wyglądać. Ciekawy jestem, jakie tryby, czy jakie mody, czy nie wiem jak to nazwać, będą właśnie z tego Battlefield Bad Company dwa robione właśnie w, w tym nowym portalu i jakie ciekawe nowe, nowe rozgrywki będziemy mogli tutaj i, i znaleźć i prześledzić. Damage model także jest o wiele niższy, tak jak widzieliście przed chwilą, niż, niż w tych nowych grach, ponieważ no, władowałem w niego całkiem sporo. Gość nie umarł, a żeby mnie zabić, to on też musiał wywalić pół magazynku. Swoją drogą z połowy strzałów nie trafiliśmy, ale nie zmienia to faktu. Oj, jeszcze dostajemy po plecach. Tak myślałem. Nie zmienia to faktu, że, że ten damage model jednak jest, jest, jest znacznie niższy chyba w tej grze i ginie się troszkę wolniej. Z Grandem biega. Ciekawa givera. To co, bronimy tego B do końca, moi drodzy. Bronimy go do końca, a ja, tak jak wspomniałem już wcześniej, ale powtórzę teraz, chyba tam jest jakiś gościu. No, naprawdę sporo trzeba władować. Nie wiem, czy to jest damage tylko tego karabinu, czy ogólnie. Ciężko jest powiedzieć. No teraz ciężko to będzie obronić, bo tam już Bradley podjechał. Bradley już podjechał i tak jak mówiłem, jak Bradley się przedrze, to sieje pożogę i zniszczenie, a więc pewnie gra się niedługo zakończy. Moi drodzy, jeżeli tylko mieliście ochotę, tak jak mówiłem, piszcie. Jeżeli chcielibyście zobaczyć jeszcze więcej yy, tego Bad Company yy, w moim wykonaniu, to także dajcie znać w komentarzach. A ja odmelduję się niestety. Dosyć yy, sroga porażka, że tak powiem, no ale cóż. Tak to jest. Powrót do Battlefielda Bad Company dwa dla mnie całkiem przyjemny. Um, polecam. I jeżeli ktoś miałby okazję, to niech spróbuje odpalić starą wersję na kompie. Myślę, że na konsoli, nie wiem, czy serwery jeszcze działają i da znać, jak to wygląda, to porównanie jeden do jeden i czy w Bad Company dwa da się jeszcze pograć. Pewnie tak. Do następnego razu z tej strony żegna się z wami Miniu.